Witam Państwa w czwartek 9 stycznia. Wczoraj najważniejszym wydarzeniem dla rynków była konferencja Donalda Trumpa, który odniósł się do ostatniego ataku po stronie Iranu. Tutaj moim zdaniem Trump zaskoczył, ponieważ jeżeli byśmy sobie spojrzeli na główne instrumenty finansowe, to większość z tych uważanych za bezpieczne zaczęła tracić na wartości, czyli odpowiednio złoto zaczęło tracić, wcześniej japońskie jeny również zaczęły tracić na wartości, natomiast na ropie wczoraj zaobserwowaliśmy dość sporą korektę spadkową na indeksach w Stanach Zjednoczonych. Znowu zaobserwowaliśmy nowe historyczne szczyty, a sam Trump wspomniał o tym, że jak na razie nie jest za tym, aby ten konflikt był kontynuowany. Ja sam osobiście do końca nie wierzę Trumpowi, ponieważ wiemy o tym, że Trump jest nieprzewidywalny. Wczoraj po północy natomiast w Bagdadzie, w strefie zielonej, w Green Zone, dwie rakiety uderzyły, zostały odpalone. Jak na razie nie ma potwierdzenia, z której strony kto wystrzelił te rakiety, natomiast wydaje mi się, że to może być taki element prowokacji, więc wydaje mi się, że aż tak szybko ten konflikt się nie zakończy, chociaż z drugiej strony Iran również zapowiadał, że nie jest za tym, aby ten konflikt dalej się rozwijał. Być może to jest jak na razie taka gra słów, tylko po to, żeby jak na razie uspokoić rynki, a być może na dniach znowu pojawią się jakieś większe elementy prowokacji po obu stronach Stanów Zjednoczonych i Iranu. Więc jak na razie na rynkach widać powrót do ryzykownych aktywów. Natomiast jeżeli chodzi o bieżący kalendarz makroekonomiczny, dzisiaj mamy bardzo dużo przemówień przedstawicieli banków centralnych, a ja zawsze podkreślam to, że to są ważne przemówienia. Pierwsze takie przemówienie dzisiaj będzie o godzinie 10:30, gdzie będzie przemawiał Mark Carney. W dalszej części dnia będzie przemawiało kilku członków Rezerwy Federalnej i tak odpowiednio o godzinie 14 Clarida, 15:30 Kashkari, Williams 17:30. No i na koniec dnia będzie jeszcze przemawiało dwóch przedstawicieli banków centralnych. Pierwszy to będzie Polosz, szef Banku Centralnego Kanady. No i na koniec dnia będzie przemawiał Weidmann, przedstawiciel Niemiec, godzina 20:10. Wcześniej jeszcze ze Stanów Zjednoczonych poznamy głównie dane dotyczące rynku nieruchomości, to będzie godzina 14:30. No i jak na razie wydaje mi się, że również należy śledzić cały czas napływające informacje z Bliskiego Wschodu, bo tak jak wspomniałem, ja do końca nie wierzę w to, że ten konflikt zostanie tak szybko zażegnany. Wydaje mi się, że jeszcze pojawią się jakieś elementy prowokacji i jakieś mniejsze uderzenia mogą się pojawić.
Jeżeli chodzi o sytuację na indeksie dolara, wczoraj wspominałem o kluczowym poziomie w okolicy poziomu 97,10. Po wybiciu tego poziomu rynki precyzyjnie przetestowały. Ja zakładam, że kolejnym takim targetem może być poziom 97,49. Ten poziom jeszcze nie został osiągnięty. Dzisiaj jak na razie jesteśmy powyżej wczorajszych lokalnych szczytów w okolicy poziomu 97,20, więc wydaje mi się, że jeżeli ten poziom będzie broniony, to jest szansa na kontynuację ruchu wzrostowego znowu w okolicy 97,49. Natomiast jeżeli <clears throat> dojdzie do korekty, ja osobiście zwrócę uwagę na dwa poziomy. Pierwszy to jest ponownie 97,10, a niżej to będą okolice okrągłego poziomu 97,00. Jeżeli chodzi o euro-dolara, wczoraj można powiedzieć, że niewiele się wydarzyło. Głównie mieliśmy do czynienia z ruchem spadkowym. Ja wspominałem o kluczowej strefie pomiędzy poziomami 1.1110 a okrągłym poziomem 1.11. Z tego poziomu pojawiło się kilka reakcji wzrostowych, więc warto zwracać uwagę, jak dzisiaj w relacji do tej konsolidacji zachowa się euro-dolar, więc jeżeli ta strefa zostanie obroniona, wydaje mi się, że byłaby szansa na jakąś większą korektę w okolicy poziomu 1.1134 bądź 1.1140. Natomiast jeżeli nie pojawią się dzisiaj ważniejsze czynniki fundamentalne, to moim zdaniem raczej na głównej parze walutowej dzisiaj powinniśmy zaobserwować konsolidację. Jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, pomimo tego, że na amerykańskim dolarze wczoraj zaobserwowaliśmy silniejszy ruch wzrostowy, na funcie brytyjskim cały czas stabilizujemy się w okolicy poziomu 1,3094. O tym poziomie wspominam od kilku dni, więc dzisiaj również bym zwrócił uwagę na przemówienie Marka Carneya, które w jakiś sposób może się odnosić do sytuacji właśnie związanej z Brexitem, więc gdyby w dalszej części dnia na przykład doszło do przełamania tego poziomu, to na pewno bym zwrócił uwagę na potencjalne stop lossy poniżej poziomu 1,3064. Jeżeli te poziomy zostaną agresywnie wybite, to po takim potencjalnym kolejnym celem na funcie może być poziom w okolicy 1,3012. Natomiast jeżeli miałyby się pojawić wzrosty z tego poziomu, na którym teraz się znajdujemy, na pewno bym zwrócił uwagę na pierwszy poziom w okolicy 1,30, 1,70, więc ja osobiście załóżmy, gdybym miał pozycję buy, to byłby taki pierwszy target, gdzie zacząłbym redukować swoje pozycje. No i również odnosząc się do dnia wczorajszego, podkreślałem to, że warto zwracać uwagę na to, jak się zachowuje funt brytyjski na otwarciu sesji, ponieważ wczoraj i przedwczoraj mieliśmy bardzo zbliżone zachowanie ceny, gdzie na otwarciu Londynu pojawił się silniejszy ruch wzrostowy, a później w dalszej części dnia te ruchy były gaszone. Wczoraj zatrzymaliśmy się w okolicy wcześniejszych lokalnych minimów. Dzisiaj natomiast na otwarciu sesji londyńskiej już nie mieliśmy takiego zachowania ceny.
Jeżeli chodzi o usdcad, usdcad wczoraj technicznie dość ładnie, precyzyjnie przetestował wcześniejszą konsolidację z okolicy poziomu 1,2983. No i pojawił się silniejszy ruch wzrostowy. Ja bodajże na początku tego tygodnia też wspominałem o poziomie 1,3041. Ten target został zrealizowany, więc jak na razie wydaje mi się, że jesteśmy w neutralnym położeniu. Na pewno bym zwrócił uwagę na ewentualne fałszywe wybicia powyżej poziomu 1,3040. Natomiast niżej takim ważnym wsparciem moim zdaniem może być poziom w okolicy 1,3025 bądź też niżej, delikatnie poniżej okrągłego poziomu 1,3. Jeżeli chodzi o indeksy w Stanach Zjednoczonych, wczoraj przez cały dzień głównie obserwowaliśmy silniejszy ruch wzrostowy, więc za każdym razem, jeżeli na indeksach w ostatnich miesiącach pojawiały się spadki, to zazwyczaj to był czynnik fundamentalny w postaci wojny handlowej. W ostatnich dniach te spadki głównie były wywoływane przez sytuację na Bliskim Wschodzie, natomiast jeżeli sytuacja zaczyna się stabilizować, jeżeli nie ma większych ryzyk, to zazwyczaj to są dobre warunki do tego, żeby pojawiły się znowu wzrosty na indeksach. I tutaj też dla przypomnienia, w Stanach Zjednoczonych cały czas codziennie mamy do czynienia z operacjami repo, które jak na razie są tajne, ponieważ nie wiemy, gdzie te pieniądze trafiają, natomiast moim zdaniem te pieniądze, które zostają pozyskane przez różne instytucje finansowe, moim zdaniem trafiają na giełdę, więc jeżeli sytuacja fundamentalna na świecie jest spokojniejsza, to moim zdaniem to wpływa na to, że te instytucje są bardziej skłonne do tego, żeby kupować indeksy w Stanach Zjednoczonych. No i dlatego też obecnie jesteśmy na nowych historycznych szczytach. Natomiast ja tak jak zawsze powtarzam, na nowych historycznych szczytach aż tak bym się nie ekscytował, ponieważ wydaje mi się, że jeszcze sytuacja na Bliskim Wschodzie nie do końca jest rozstrzygnięta. Również jeżeli sobie spojrzymy na niemieckiego DAX-a, wydaje mi się, że warto zerknąć sobie na wyższy interwał, ponieważ jesteśmy dość wysoko. Najbliższe lokalne szczyty mamy na początku 2018 roku, to jest poziom 13 592 punktów, więc jesteśmy dość blisko, natomiast trzeba pamiętać o tym, że ten ruch jest bardzo silny, agresywny, paraboliczny, więc jeżeli pojawi się niespodziewany jakiś czynnik fundamentalny, no to te szybkie, te agresywne wzrosty mogą być bardzo szybko zanegowane i wtedy prawdopodobnie kolejnym takim najbliższym targetem może być poziom w okolicy 3440 punktów bądź niżej, domknięcie luki wzrostowej okolice 13 403 punktów. Ja sam osobiście przy takich warunkach, które mamy obecnie na indeksach, raczej bym nie podejmował żadnych decyzji. Jeżeli chodzi o dolar jena, od wczoraj, tak jak wspominałem, cały czas mamy ucieczkę od bezpiecznej przystani, a taką przystanią cały czas są uważane jeny, więc mamy do czynienia na dolar jenie z bardzo silnym ruchem parabolicznym. Jak na razie moim zdaniem jesteśmy w okolicy oporu, tym oporem jest poziom 109,36.
Niżej ważne takie wsparcie moim zdaniem może być w okolicy poziomu 109,20, natomiast gdyby doszło do korekty, pierwszym takim targetem może być poziom w okolicy okrągłego poziomu 109, natomiast przy ewentualnych kolejnych spadkach ważnym wsparciem może być poziom 108,80. Jeżeli chodzi o złoto, tak jak na wstępie wspomniałem, na złocie wczoraj zaobserwowaliśmy silniejszy ruch spadkowy, natomiast ja wczoraj również zwracałem uwagę na poziom w okolicy 1553 dolarów za jedną uncję. Wczoraj akurat właśnie na tym poziomie dość precyzyjnie złoto utworzyło wczorajsze dzienne minima. Jak na razie inwestorzy nie mają powodów do tego, żeby kupować złoto, dlatego też jeżeli te obecne warunki, które dalej się obecnie utrzymują, wydaje mi się, że mogą powodować to, że złoto dalej będzie traciło na wartości. No i kolejnym targetem może być poziom 1531 dolarów, natomiast jeżeli którakolwiek ze stron znowu zaatakuje, to moim zdaniem znowu to wpłynie na to, że prawdopodobnie na złocie mogą pojawić się wzrosty. No i na koniec zerkniemy sobie na ropę. Na ropie jeszcze wczoraj przed przemówieniem Donalda Trumpa o godzinie 16:30 pojawiły się dane dotyczące zmiany zapasów ropy. To te dane pokazały wzrost zapasów ropy. Mniej więcej po tych danych pojawił się spadek w okolicy poziomu 61,25. O tym poziomie wczoraj wspominałem. Po tych danych pojawiła się korekta wzrostowa. Przetestowaliśmy wcześniejsze lokalne minima w okolicy poziomu 62,30. No i zazwyczaj po korekcie, jeżeli tego typu poziomy, jeżeli ostatnie dołki są bronione, to może to być zapowiedź do kontynuacji ruchu spadkowego. No i również wczorajsza wypowiedź Trumpa przyczyniła się do tego, że na ropie mieliśmy do czynienia z realizacją zysków. No i jeżeli sobie spojrzymy na ropę z wyższego interwału, poziom 59,38 moim zdaniem może być ważny, ponieważ tutaj w okolicy tego poziomu utworzyła się wcześniej dość spora konsolidacja, więc zakładam, że w okolicy tego poziomu może by leżeć spory wolumen, który może bronić górne ograniczenie tej konsolidacji, więc jeżeli pojawi się jakikolwiek atak po stronie czy to Stanów, czy Iranu, to wydaje mi się, że na ropie znowu mogą pojawić się wzrosty i wtedy odpowiednio kolejnymi targetami mogą być poziomy 60-62 i okolice poziomu 61,25. Więc tak podsumowując, pomimo tego, że Donald Trump wczoraj naprawdę był bardzo neutralny, nie zaskoczył niczym negatywnym, to wydaje mi się, że to może być podłoże do tego, żeby znowu zaskoczyć rynki i znowu te aktywa, które w ostatnich dniach zyskiwały, a wczoraj na przykład traciły, znowu mogą zacząć przybierać na wartości. Więc tyle z mojej strony, życzę udanego dnia i do usłyszenia do jutra.